Cześć wszystkim, jestem Recezio i dzisiaj zrecenzuję sobie chłodzenie do procesora, czyli Mugen 5, czyli Scythe, czy Scythe, jak to lubi nazywać. To jest chłodzenie do procesora. Chłodzenie dobrze właśnie współgra, jeżeli chodzi o Intela, tutaj chipset 2066 oraz AM4. Sprawdzi się dobrze w Intelu czy w AMD. Mamy tutaj na tym chłodzeniu właśnie mamy dwa wentylatorki po 120 mm. No i oczywiście co tu mamy? Wysoka wydajność, kompatybilność właśnie z Intela i tutaj macie różne chipsety, tak samo z AMD macie. Co tu można o tym więcej powiedzieć? Dostajemy w zestawie taką właśnie, można powiedzieć, taką podstawkę metalową, wiatraczki oczywiście i nasz tutaj taki zwany duży radiatorek. Całość nawet całkiem nieźle się prezentuje, chociaż to ten Mugen 5 nie należy do podświetlanych wentylatorków i czasem mam takie wrażenie, że jakby on gra pierwsze skrzypce w obudowie, bo tak ostatnio mam obudowę od komputera Endorfy i szczerze mówiąc wiatraczki z Endorfy'a z obudowie jakby ciszej pracują niż te wiatraczki od Mugena, ale to jest kwestia tego, nawet można sobie wiatraczki dokupić i wymienić, jeżeli nam takie nie pasują i jeżeli chodzi o głośność hałasu. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? Na pewno polecam takie niestandardowe chłodzenie do procesora, bo tutaj chodzi o temperaturę naszego procesora, bo jeżeli kupujemy procesor już z wiatraczkiem, to nie zawsze ten wiatraczek od producenta daje radę, aczkolwiek może dać radę, ale może być bardzo głośny. Jeżeli chcemy trochę mieć taki właśnie komfortu, jeżeli chodzi o dźwięk, to możemy sobie kupić niestandardowe chłodzenie. Tak zresztą tutaj widzicie, ja serdecznie polecam, jeżeli chodzi o Mugena 5, bo naprawdę warto się zainteresować takim chłodzeniem. No i oczywiście w zestawie dostajemy śrubokręt, dzięki któremu będziemy mogli przykręcić nasze chłodzenie. Ale może dość gadania, przejdziemy teraz do specyfikacji technicznej, odpowiedź chłodzenia dla graczy. I co on tutaj w zasadzie oferuje? Ma on wysokość 154,5 mm. To jest właśnie jego wysokość, ma właśnie podstawkę kompatybilną z, tak jak wcześniej wspomniałem, z Intelem i z AMD, dwa <laughs> wentylatorki, oczywiście asymetryczny, masywny radiator, to jest właśnie też dobrze na plus. No i tutaj jak widzimy jest spora kompatybilność, jeżeli chodzi o właśnie chipsety co do naszych procesorów. No i tak, rozmiar radiatora to jest 155 mm na 130 mm na 85 mm.
Co mamy tutaj w materiale radiatora, to jest miedź plus nikiel. Oczywiście tutaj mi się trochę zblurowało. I teraz tak, obrota kontrola obrotów to jest PWM, prędkość obrotowa to jest od 300 do 800 obrotów na minutę, maksymalny poziom hałasu to jest 14,5 decybeli, przepływ powietrza może sobie daruję, złącze mamy 3 piny, zasilanie 12 V, żywotność to jest 120 tysięcy godzin, jak gwarantuje nam producent od Mugena. Wagę to mamy aż ponad kilo. No i w zestawie mamy pastę termoprzewodzącą, zestaw montażowy, tak zwany backplate do Intela bądź AMD, instrukcja obsługi, śrubki montażowe i oczywiście gwarancja producenta, czyli 24 miesiące. Oczywiście mogę polecić Mugena, bo od Mugena jakiś czas korzystam z Mugena. W zasadzie mój znajomy też korzystał z Mugena, dlatego się zachęciłem do tego Mugena i myślę, że warto. Sprawdziłbym najpierw, ile procesor zużywa energii i pod to bym dopasował sobie chłodzenie, tak żeby była to większa wartość. Jeżeli procesor na przykład ma TDP 150 W, no to musiałbym 160 sobie załóżmy kupić, albo 200, jak już myślę o na przykład wymianie procesora w przyszłości na jakiś bardziej wydajny. Więc myślę, że warto, no i polecam. A wy dajcie znać, co myślicie w komentarzu na temat Mugena, czy warto kupić, czy może byście wybrali coś innego. Zostawcie kciuka do góry, jeżeli wam się podobał materiał. Zasubskrybujcie kanał po więcej recenzji. Ja tymczasem uciekam. Trzymajcie się, cześć!